Poczucie wdzięczności, a jednocześnie z lekką tremą, bo Państwo do nas przyszliście, aby obejrzeć wystawę. Wystawę, która za chwilę zostanie otwarta. I mam przyjemność w imieniu dyrekcji pracowników powitać Państwa serdecznie w Ratuszu Głównego Miasta Gdańska na otwarciu wystawy pana Zdzisława Kałędkiewicza. Pozwólcie Państwo, że szczegółowo powitania dokona kurator wystawy, pani Katarzyna Piotrowska, której od razu chciałbym podziękować, wyrazić wdzięczność za to, że podjęła trud zorganizowania tej wystawy i doprowadziła ten projekt do szczęśliwego końca. A tak naprawdę to otwarcie jest początkiem życia wystawy, która potrwa aż do 24 marca. Pani Katarzyno, serdecznie Pani dziękuję. I poproszę Pani Katarzynę o parę słów.
Tak, dziękuję bardzo. Pozwoliłam sobie położyć kwiatka, żeby też dokończyć podziękowania, bo tutaj to jest zasługa wielu naprawdę osób, że ta wystawa się odbywa. Dziękuję przede wszystkim dyrekcji Muzeum Historycznego Miasta Gdańska za możliwość prezentacji tej wystawy, panu kuratorowi, doktorowi Januszowi Turbindzie, wszystkim moim współpracownikom za wsparcie i pomoc, no bez których ta wystawa nie odbyłaby się. Chciałam w tym miejscu serdecznie podziękować pani Magdalenie Glazie, która tutaj się usuwa, ale bez niej ta wystawa też by nie miała miejsca. Współpracowała przy tworzeniu wystawy nie tylko z racji pokrewieństwa swojego z artystą, ale także z racji pasji, którą posiada, pasji naukowej, jaką jest twórczość środowiska artystycznego Wybrzeża po 1945 roku. Także pani Magdzie należą się brawa i gratulacje. Dziękuję również Państwu Joannie i Wojciechowi Kałędkiewiczom. Zapraszam Pani Joanno. Na Pani ręce składamy skromny kwiatek. Dziękuję Państwu za to, że Państwo dzielnie znieśli moje wszystkie kwerendy w pracowni artysty. Podziękowania należą się także oczywiście za zaangażowanie i współpracę także pozostałym osobom, które pozwoliły na to, by ich domowe ściany na kilka miesięcy opustoszały, a obrazy, które na co dzień są częścią ich życia, zagościły w naszych muzealnych wnętrzach. I tutaj <laughs> serdeczne podziękowania w imieniu muzeum składam pani Joannie i Piotrowi Kałędkiewiczom. Zapraszam Państwa.
No zapraszam. Pani Joanno, zapraszam po kwiaty. Nie, zapraszam. Panie Piotrze, tak. Pani Mirosławie i Markowi Gulbierz. Tak, są obecni? Nie ma? To składamy podziękowania. Pani Ewie Wasiluk. Pani Ewo? Tutaj się posiłkuje? Nie, nie ma pani Ewy. Dobrze. Pan Grzegorz Kulik i pani Maria są obecni? Dobrze, także serdecznie dziękujemy. Także oprócz osób prywatnych Dyrekcji Muzeum Narodowego w Gdańsku, Dyrekcji Centralnego Muzeum Morskiego, Gdańskiemu Towarzystwu Przyjaciół Sztuki oraz Dyrekcji Muzeum Zamojskich w Kozłówce, w szczególności kierownictwu Galerii Socjalii. Należą się brawa też dla tych instytucji. Dziękujemy. Za aranżację, którą za chwilę będziemy oglądać, dziękuję Państwu Dominice i Tomaszowi Gzowskiemu. Pani Dominiko, gdzieś Pani tutaj jest, zapraszam serdecznie. Dziękuję również patronom medialnym Trójmiasto.pl, Dziennikowi Bałtyckiemu i Radiu Plus. I w tym momencie chciałam oddać głos pani Magdalenie, która troszkę nam przybliży twórczość swojego dziadka, pana Zdzisława Kałędkiewicza.
Ja przede wszystkim bardzo serdecznie chciałabym podziękować pracownikom muzeum i przede wszystkim dyrektorowi muzeum za zorganizowanie tej fantastycznej wystawy. Pani Kasiu, dziękuję serdecznie. I chciałabym Państwu przybliżyć troszkę twórczość Zdzisława Kałędkiewicza, jego malarstwo. Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że Zdzisław Kałędkiewicz był twórcą nie tylko malującym obrazy olejne, ale również akwarele, rysunki, ale to tak naprawdę obrazy olejne były jego malarstwo olejne było jego ulubioną techniką. Na dzisiejszej wystawie zobaczymy przede wszystkim głównie pejzaże, które obrazują tak naprawdę całość jego twórczości. Od najwcześniejszych, z lat 40., przez późniejsze aż do końca, do lat 90., kiedy skończył twórczość. Zdzisław Kałędkiewicz jest artystą określonym mianem
Dziękujemy. Widzę, że jest z nami profesor Ryszard Horodecki. Panie profesorze, czy zechciałby pan zabrać głos? Bardzo proszę, oddaję mikrofon.
Drodzy Państwo, przyjaciele sztuki, tej kultury przez wysokie W. Jako świadek rozmów, bo miałem szczęście rozmawiać w tym salonie, w którym Kałędkiewicz, znakomity malarz klasy europejskiej, tworzył. To muszę powiedzieć, zastanawiałem się, jakie są źródła jego inspiracji. Długo ich nie rozumiałem, ale wreszcie był taki moment, w którym po takim wyznaniu jego rozdarcia między dwoma biegunami, biegunami, które tworzyły wielkość kultury greckiej i europejskiej. W greckiej były to dwa pojęcia: logos, porządek, ład, język, i nous, iluminacja, bycie w jasności, to, na co twórca oczekuje i czego doświadcza. I odpowiednik chrześcijański, fides i ratio, intellego ut credam, pojmuję, aby wierzyć, wierzę, aby pojąć. Proszę Państwa, jego muza, tak jak ja to odebrałem cały czas, krążyła między tymi dwoma biegunami, między nous i logos. I powstały dzieła, które dwa z nich na pewno, to jest moje zdanie, biorę odpowiedzialność dla mnie, proszę do mnie mieć pretensje, na pewno zasługują, żeby powiesić w Luwrze. Jedno jest niewielki obraz, arcydzieło Ikar. Ikar, wiemy, jest tym mitem, który wszyscy znamy i był również symbolizowany przez innych wielkich malarzy. Ale Ikar Kałędkiewicza to jest fascynujący symbol tego próby zdobycia tajemnicy, próby panowania, próby zmierzenia się technologii ze światem, twórczości, z nieładem. Ikar jest w tym obrazie, proszę się na niego wpatrzyć, kolorystyka i dynamika, dynamika spadania, ale ile jest wyrazu w tym mądrości, ile jest w tym zakodowane wiedzy o ludzkim dramacie tu, w tym świecie. A drugi obraz to jest Nawrócenie świętego Pawła. Absolutnie może i chciałbym, żeby tam wisiało. Bo wielu Państwa odwiedzało, wiele na pewno nie tylko, prawda, paryskie, ale i galeria. Jest to, te dwa obrazy już świadczą o tym, jakiej miary był to mistrz, ale również był on świadkiem i to rzetelnym świadkiem swojej epoki. Nie umiał kłamać w malarstwie. To bardzo ważne. Poza tym był niezwykle autonomiczny. Nie było tak, żeby popchnęła go sztuka. Dziękuję bardzo. To świadczy o tym, że to są wiwaty na moje przemówienie. A ja przemawiam w różnych miejscach w Europie i niezależnie od sytuacji nie daje się nigdy zbić z tropu. Także Państwo mogą spokojnie, że ja wątku nie stracę. I już kończę, już kończę. Chciałem jeszcze raz podkreślić, że był to artysta i jest, bo żyje w tych dziełach, który nie dał się uwieść. Było powiedziane bardzo dobrze, korzenie były w tradycji wielkiego malarstwa europejskiego, kolosalnego. Ale on był autonomiczny. Ja wiem, jak on powiedział, wiesz, jak ja się boję, żeby mnie nie uwiódł. No może uwiodłoby mnie dwóch i wymienił tutaj dwóch tylko mistrzów, ale do reszty miał zawsze jakiś ale. Fantastyczna sprawa. Był to człowiek, był to twórca o duszy niezależnej, który szukał, znalazł i Pan Bóg dał mu no 90, Wojtku, ponad 92 lata. To wielka łaska, który mógł tworzyć. No, Zdziśku, gdybyś tu był, a na pewno mnie słyszysz, to ja powiedziałbym ci gratulacje. Będziesz coraz więcej znany. Będziemy przypominać. Nie będzie amnezji sztuki. Mogą być różne amnezje, ale nie pozwolimy na amnezję sztuki w Polsce. Wielkiej sztuki. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy profesorowi za te ważne słowa. Zanim przejdziemy, zapraszając do zapoznania się z ekspozycją, ja chciałam powiedzieć, że po zapoznaniu się zapraszamy oczywiście na poczęstunek i do zapoznania się tam na stoliczku obok z utworami pana Zdzisława Kałędkiewicza, bo to nie tylko artysta malarz, ale także był znakomitym literatem. Także dziękuję jeszcze raz wszystkim za przybycie i zapraszamy na ekspozycję.
Zapraszamy rodzinę i panią kurator do otwarcia drzwi i państwa wszystkich do środka. Proszę bardzo.
Piotruś, otworzysz te drzwi drugie?
Taki wiesz, malowali jak wiesz, stocznie musieli malować. Tak.